Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Kayllie i chciałbym podsumować swoje doświadczenie z Elyonem. Dziś kończy się w sumie pierwsza beta tej gry. Mimo że grałem zaledwie kilkanaście godzin, to mogę co nieco powiedzieć ze swojego punktu widzenia. Elyon to gra M M O R P G, która została opracowana przez Krafton i opublikowana przez Kakao Games. Walka toczy się między dwoma królestwami, Wulpinami oraz Ontari, o Elyon. My decydujemy się, którą stronę poprzemy. Elyon to gra, która miała zagrozić pozycji takim grom jak Black Desert Online i być ich poważnym przeciwnikiem. Wydawało mi się, że może to być ciekawa pozycja. Specjalnie nawet nie oglądałem innych gameplay tej gry, aby móc spokojnie samemu zadecydować. Koniec końców aktualnie brakuje świeżości, jeżeli chodzi o M M O R P G i przydałoby się coś nowego, aby powstała konkurencja dla aktualnych tytułów. Niestety szybko mogłem się zorientować, którą grę mi Elyon przypomina. Tak, mówię o Tera Online, która w sumie już wegetuje, a Elyon to jej wierna kopia. Nawet aktualni deweloperzy gry wcześniej zajmowali się Terą, a teraz Elyonem. Sądziłem, że Elyon pokaże coś nowego, czego nie doświadczyłem w poprzednich M M O. Jakieś kreatywne klasy postaci, unikatowe rasy, czy może przepiękny, różnorodny świat, w którym można będzie się zatopić na następne kilka, jak nie kilkanaście miesięcy. Niestety to może uświadczyć tylko ktoś, kto nie gra w grę typu Tera Online, Aion czy ArcheAge, weterani M M O niestety nic tu nowego nie znajdą, a wypisz, wymaluj jedną z tych tytułów. Z tych właśnie gier znamy takie mechaniki jak ulepszanie umiejętności runami, dodatkowe drzewko efektów, teleport w formie lotu zwierzęciem, sposób wykonywania zadań, jak i wygląd grafiki. Nie ma tutaj w zasadzie żadnej nowości. Elyon w becie pozwala nam wybrać jedną z pięciu klas, które decydują o stylu walki, jak i dwie frakcje, które w pewnym momencie wia-, walczą między sobą. Tam również wykonujemy swoje kolejne zadania, co przyprawia o swego rodzaju dreszczyk emocji, bo nigdy nie wiadomo, kiedy zaatakuje przeciwnik. Swoją postać możemy dobrowolnie projektować, edytor jest naprawdę rozbudowany i można spędzić wiele czasu udoskonalając swoją postać. Umiejętności wyglądają ładnie, a ich animacje są wystarczająco ciekawe. Optymalizacja gry wydaje się być bardzo dobra. F P S-y nawet w miejscach, gdzie było wiele osób, nie spadały na tyle, żeby było to odczuwalne. Jeżeli chodzi o sprzęt w Elyonie, to się go zmienia jak rękawiczki. Początkowych setów nie wypada w ogóle ulepszać, ponieważ questując otrzymuje się co chwilę nową część. Jeżeli chodzi o questy, to są one mega, ale to mega nudne. Zabij dziesięć potworów, odwiedź N P C K, zagadaj raz jeszcze, przerywnik filmikowy i potem znowu zabij dziesięć potworów. Tak dokładnie. Z jakiegoś powodu deweloperzy uwielbiają liczbę dziesięć w tym przypadku. Zero ciekawych pomysłów, żadnego wyboru ścieżki z questami, kosmiczna monotonia. Główne questy są zaprojektowane tak, aby w niektórych momentach zrobić zadania poboczne, aby dobić odpowiedni poziom postaci.
Czy to jest fajne? Zależy, czy ktoś lubi bawić się w wykonywanie zadań, bądź nie. Ale tu też zabij dziesięć mobów, znajdź pięć materiałów z najbliższego kwiatka drzewa albo podejdź do N P C ka. Następnie zmiana regionu na inny i znowu zaczynamy to samo. Mapa jest dość toporna, czasami miałem problem odnaleźć odpowiedniego N P C, dzięki któremu chciałem naprawić swój ekwipunek. Jeżeli chodzi o P V P, to niestety nie miałem za dużo do czynienia. W moim krótkim doświadczeniu wyglądało ok, po prostu wymiana obrażeń, odskakiwanie, jeżeli poziom zdrowia spadł do poziomu krytycznego i nie polegało to na wbiciu pierwszego lepszego ogłuszenia i wykończenia wroga. Również P V P nie jest tak dynamiczne, jak to jestem przyzwyczajony w Black Desert Online. Jest tu również system No Target, czyli nie musimy klikać danego gracza, chcąc go, chcąc go zaatakować, ale każda umiejętność ma jakiś zakres, y, obszaru A O E, na którym oddziałuje, bądź aktywuje się na najbliższym naszemu celownikowi przeciwniku. Niestety cztery dni to dość krótki okres czasu. Nie miałem możliwości w ten weekend kompletnie oderwać się od innych czynności i spędziłem w tej grze mniej czasu niż zamierzałem, ale raczej nie będę nad tym ubolewał. Bądź co bądź to pierwsza beta i z pewnością będzie kolejna możliwość testowania tej gry. Niekoniecznie oznacza to jednak, że nagle deweloperzy zdecydują się na kompletną rewolucję w tym tytule. Podsumowując, Elyon jest to niestety odgrzany kotlet, który jest stworzony jak gry typu FIFA przez Electronic Arts. Co roku powstaje nowa wersja, delikatnie poprawiona i wymaga znowu wiele czasu. Mimo wszystko tytuły, nawet takie, przyciągają na krótką chwilę graczy, którzy widzą nowy początek i możliwość rywalizowania o bycie najlepszym. Bądź co bądź gracze nie lubią starych gier, bo tam już jest wiele tak zwanych wygirowanych osób i ciężko ich dogonić. Dla nowych osób może to być dobry tytuł, w szczególności to, że ta gra nadal jest w fazie beta i jeśli dotrwasz do oficjalnego otwarcia, to rozpoczniecie rywalizację na równo z innymi, a to zachęca sporo osób na nowy początek. Dajcie mi znać swoją opinię o tej grze. Zagracie, nie zagracie, no i co sądzicie o mojej krytycznej opinii. Ja się z wami żegnam, zachęcam do zasubowania kanału po więcej lub chociaż lajka pod tym filmikiem. Yo, yo!